Zanim przystąpimy do liczenia granicy tego ciągu, no to zastanówmy się w sposób taki logiczny, intuicyjny, jaka może być jego granica. W tym przypadku to zadanie nie jest takie proste, ponieważ pod pierwiastkiem mamy wyrażenie n silnia, które bardzo szybko rośnie do nieskończoności, no ale z drugiej strony wyciągamy z tego wyrażenia pierwiastek n-tego stopnia, który bardzo mocno zmniejsza wartość takiego wyrażenia podpierwiastkowego. A czyli tak naprawdę trudno jest oszacować, czy ten mianownik będzie dążył w kierunku jedynki, czy bardziej w kierunku plus nieskończoności. No można się spodziewać, że ta n silnia jednak bardzo szybko będzie rosła, szybciej niż będzie w stanie ją zmniejszać ten pierwiastek n-tego stopnia, czyli można przypuszczać, że tutaj w mianowniku będziemy mieli wyrażenie, które będzie uciekało do plus nieskończoności. W związku z tym wówczas granica takiego ciągu a n byłaby równa zero. Żeby jednak wykazać, że rzeczywiście ta granica jest równa zero, no to będziemy musieli się posłużyć pewnym oszacowaniem, które zresztą wprowadziliśmy, o którym opowiedzieliśmy sobie w poprzednim nagraniu wideo. No a mam tutaj na myśli oszacowanie, że n silnia jest większa bądź równa od wyrażenia n dzielone przez trzy do potęgi n. Użyjemy teraz tego oszacowania do tej właśnie n silni znajdującej się pod pierwiastkiem n-tego stopnia w mianowniku ułamka, żeby wykazać, że granica tego ciągu a n jest równa zero. Czyli napiszmy sobie na początku to wyrażenie, czyli jeden dzielone na pierwiastek n-tego stopnia z n silnia. No i teraz będziemy oszacowywać to wyrażenie właśnie stosując to oszacowanie, czyli zamieniamy po prostu tą n silnię wyrażeniem n dzielone przez trzy do potęgi n, czyli pod pierwiastkiem piszemy n dzielone przez trzy do potęgi n. A ta potęga z tym pierwiastkiem się teraz elegancko zniosą, ponieważ tu mamy, podnosimy to wyrażenie do potęgi n, tu wyciągamy pierwiastek n-tego stopnia, czyli w rezultacie w mianowniku po prostu otrzymujemy n dzielone przez trzy. Teraz zamieniamy to dzielenie na mnożenie, czyli po prostu odwracamy ten ułamek z mianownika, no i otrzymujemy, że to jest równe trzy dzielone przez n. No a oczywiście przy n dążącym do plus nieskończoności takie wyrażenie ucieka do zera, a zatem granica tego ciągu jest równa zero, o, czyli granica naszego ciągu a n również musi być równa zero, no bo w sposób oczywisty każdy wyraz tego ciągu jest większy bądź równy zero. O, no czyli można powiedzieć wręcz, że z grani-, że z twierdzenia o trzech ciągach e, ciąg a n przy n dążącym do plus nieskończoności zbiega do zera.